Dzień dobry. Witam Was serdecznie w te piątkowe popołudnie. Nie wiem dzisiaj, który mamy września, 25 może. Ciężko mi jest dojść do ładu po całym tygodniu. Wybrałem się dzisiaj na borowiki. Mam nadzieję, że coś uda się znaleźć, chociaż las jest tak dzisiaj ostro przegrzebany. Chyba cały tydzień ktoś tutaj grzyby zbierał albo dziki grasowały. Ale mam nadzieję, że dla mnie też coś się znajdzie, bo jak zawsze mówię, każdy znajdzie jakiegoś grzyba dla siebie. Nie będę dzisiaj przedłużał, przeciągał. Ruszamy. Zapraszam na film i na grzybobranie. W tym obszarze udało mi się znaleźć dwa borowiki. I dzisiaj, jak na razie, też widzę dwa. Zobaczcie, jaki ładny mam baryłek. Mamy jednego. Piękny borowik. I tam mamy drugiego z takim dłuższym trzonem. O, zobaczcie. Też tutaj ładny owocnik, nieobgryziony. Mam nadzieję, że nie będą zaczerwione. Teraz tak na pierwszy rzut oka więcej nie widzę, ale będę starał się dalej znajdować, jeśli będzie mi to dane. I będę Wam pokazywał. Jak zbieracie grzyby? Patrzycie w dal, czy patrzycie przed siebie? Bo ja dzisiaj włączyłem model patrzenia w dal i zdeptałem pięknego borowika. Ale jest zdrowy. Trzon też zdrowy. Czyli w kawałkach trafi do koszyczka. A tu obok drugi rośnie. Maleństwo. A powiem wam, że tylko poczułem pod stopami, że coś się kruszy. I już miałem go nadepniętego. A tutaj jakiś piękny grzybek rośnie. Zaraz zobaczymy, co to tutaj jest. Wygląda trochę jak sosnowy.
Ale całkiem jeszcze nie obgryziony, więc trafi do koszyczka. I rozejrzę się w tym miejscu jeszcze bardziej, czy jakieś inne borowiki nie zostały. Powiem wam, że człowiek to nieraz taka gapa. Postawiłem koszyk przy borowikach. O, ten już cały pożarty. Ale grzybów nie widziałem. Dopiero jak chciałem go zabierać, to musiałem się cofnąć, żeby z lepszej perspektywy tutaj je uchwycić. Czyli coś tam w lesie jeszcze pozostało po tylu grzybiarzach, którzy przemierzają obecnie grzybowe lasy. I idziemy dalej. Kolejny piękny borowik. Tutaj z daleka na mnie zerkał. I tak, że go zauważyłem. Trochę objedzony, ale zabieramy. Tak, takie pojedyncze sztuki. Tam się trafiło ich trochę więcej, ale cóż. I pojedyncze sztuki też można zbierać. I kolejny raz kawał lasu przeszedłem. 15 minut, może więcej, bez niczego. I tutaj takie borowiczki się trafiły. Tu się będę trochę śpieszył, bo jest dużo mrówek, ale trzony jakieś gumowe. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Na pewno tu nie będę sprawdzał. Za chwilę w innym miejscu, jak od tych mrówek ucieknę sobie, zobaczę. Tutaj kolejny borowik. Zobaczcie, gdzie on tutaj się wydostał. W tej suchej ziemi. O! A stąd też trzeba szybko uciekać, bo mrówki atakują. Wszędzie pełno tego mrowia.
Ale sucho jest niezmiennie. Nic się sytuacja nie poprawia. Myślałem, że dzisiaj dalej pojadę w lasy. Jestem bliżej Przywidza niż Gdańska. Ale to też kolbuckie lasy i powiem wam, jest masakrycznie sucho. Nie spodziewałbym się tego na koniec września, gdzie jesień już coraz bardziej zaawansowana się robi. Kolejny. Znowu trochę czasu minęło, zanim borowika namierzyłem. Ale fajnie, że się znajdują w tym suchym lesie. Musiałbym się wybrać jeszcze dalej za Gdańsk, ale sam nie wiem, w jakie okolice już ruszyć. Jeżdżę tam, na ile czas wystarcza w te tereny, czyli oddalam się tylko tam, gdzie zdążę. Idziemy dalej. Opuścić to miejsce, a tu kolejne borowiki wyskoczyły. I tu jeszcze jeden. Fajne małe bambaryłki. Chyba więcej tutaj już nie znajdę, oprócz tych czterech malutkich owocników. Ale będę się rozglądał i szukał kolejnych. Pokazywałem, jak na wielkim korzeniu wyrosły dwa borowiki. Dzisiaj jest też borowik, ale tylko jeden. Wygląda niesamowicie. Zobaczcie, jaki piękny. Cudny okaz. Same cuda. Nie spodziewałem się, że go tu znajdę. Dlatego tym więcej radości. Pnia. Drugi borowik rośnie. Uśmiecha się radośnie. Szczęście tutaj dopisało. Nie musi być dużo. Ważne, że są i są bardzo piękne.
Przed chwilą kolejnego borowika rozdeptałem. Jestem trochę zły na siebie, ale tutaj taki mniejszy na pocieszenie rośnie. Ale tamten był naprawdę cudowny. A ja tą swoją stopą zrobiłem z niego miazgę. Ale trzeba się cieszyć z tego, co zostało. Kolejny fajny borowik. Tutaj się mi schował. Na szczęście udało się go dostrzec. Świetnie wygląda. Trzon w miarę twardy. Później sprawdzę. Dam wam znać, jak one naprawdę zdrowotność mają. Kolejny piękny borowik. Kapelusz trochę przesuszony. Tak jakby w ogóle nie był połączony z grzybnią, bo żadnego oporu przed wyjęciem go z ziemi nie czułem. Tak jakby sobie stał przez kogoś postawiony. Ale piękny. Trochę kapelusz od słońca przesuszony, ale fajny. Zabieramy. Teraz jeden borowik sosnowy mi się trafił, ale żuki już tutaj zrobiły robotę. O, nawet dwa małe borowiczki, a żuki tam siedzą pod kapeluszem. No zobaczcie, kapelusz odpadł, jeden żuk w środku, a jeden na kapeluszu. Szkoda, że tak mało w tym roku borowików sosnowych. Nie udało mi się znaleźć większej ilości. Idę szukać, może jeszcze jakieś się pokażą.
Śmiało zarzuciłem okiem, już się odwracałem i wtem mi tutaj, zobaczcie, i wtem mi mignęły. Czyż one nie są cudowne? Obżarte, ale cudowne. Borowiki sosnowe. Chciałoby się ich znaleźć więcej. Zobaczcie, jak tutaj kapelusz na wierzchu, a trzon tak umiejscowiony, jakby go praktycznie nie było. Cudowne są. Super. Szukamy, może jeszcze jakieś się trafią. Jaki piękny, jak malowany. Niesamowicie wygląda. Coś pięknego. Nie mogę się napatrzeć na niego. I próbuję zajść go z dobrej strony, żeby pięknie go uchwycić. Super. Super okaz. Niesamowity. Obżarty, ale cóż. Tutaj obżarte też są piękne. Idziemy jeszcze, szukamy kolejnych. Jeden cudny borowik. Ogólnie jest super, ale pozostaje lekki niedosyt z tej suchej pogody, bo mogłoby to dużo piękniej wyglądać. Ale cóż, jest jak jest. Ważne, że można trochę borowików znaleźć. Na pewno duża część trzonów była zaczerwiona, bo je odkroiłem. A jeszcze kawałek terenu zostało mi do przejścia. Jeszcze z 15 minut, pół godziny i będę wracał do domu, bo zaczyna już słońce za lasem zachodzić. A tu prawdopodobnie kilka rydzów znalazłem. Tak, to raczej one. Mam nadzieję, że nie będą zaczerwione.
Tak szczerze wam powiem, że nigdy rydza nie jadłem. Tak to one. I nie są zaczerwione. Tylko się cieszyć. Później sprawdzę przepis, jaki się robi, bo nigdy jak nie jadłem, to i nigdy nie robiłem, ale fajnie one wyglądają. Takie kolorowe są. Jeszcze się tu rozejrzę, może jeszcze jakiś owocnik tego gatunku się trafi. Moi drodzy, na dzisiaj kończymy. Jest godzina 18. Kilka godzin chodziłem, jest bardzo sucho. Kilka ładnych borowików udało się znaleźć. Trochę w koszyku, takich bardziej poobżeranych, ale też ładnie wyglądają. Niektóre. Parę rydzy, borowiki, borowiki sosnowe, parę kurek. I tak to wygląda. Może nie jest imponująco, ale tak było i tak było fajnie i ciekawie. No i cóż, trwaliście do końca. Zachód słońca się zbliża. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego, spokojnego weekendu i owocnych grzybobrań. Obyście znaleźli więcej niż ja, albo chociaż tyle niż ja. Tyle samo co ja. <laughs> Dobrze. Do zobaczenia, moi drodzy. Na razie. ZalatanyTata pozdrawia. Cześć.